Dzień dobry, witam Państwa na zajęciach z ceramiki z Klubu Osiedlowego Gdyńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Chciałabym dzisiaj z Wami zrobić taką miseczkę, tak zwany marmur, więc będziemy do tego potrzebowali glinę i angobę. Jest to taka glinka ceramiczna do barwienia właśnie gliny lub do malowania, tak, jakichś wgłębień takich wzorów, czy napisów, żeby były widoczne bardziej. A tutaj będziemy mieszać te kolory, bo zrobimy sobie właśnie taki marmur i podzielimy sobie to tę glinę na trzy części. Tak, jedna będzie biała, po wypaleniu ta glina będzie biała i dwie części, no proponuję trochę mniejsze, żeby nam się nie zrobiła taka za duża mieszanka. Tak. I będziemy teraz mieszać te kawałki gliny z angobą. Trochę popryskam tutaj, żeby mi za szybko nie wyschła. I teraz będziemy dodawać tej angoby. Proponuję ją wymieszać najpierw z wodą, bo ona jest w proszku, więc lepiej będzie nam się tutaj mieszać z tą gliną. Nie dajemy zbyt dużo, bo nam się wydaje, że to jest taki już intensywny, znaczy słaby kolor i dodajemy do tego bardzo dużo barwnika, a jednak nie jest nam aż tyle potrzeba, bo ten kolor wyjdzie później. Oj, prysnęło.
Może trochę za rzadkie zrobiłam i dlatego tak wyprysnęło. Za dużo wody wlałam do tej angoby. Ona sobie tutaj <clears throat> wsiąka teraz, a ja się zajmę tym kolorem. Są różne kolory tych barwników, są czarne, szare, no wszystkie. Także możemy sobie dowolny kolor jakby wymieszać. Zamknę drzwi, bo <clears throat> stuka. Trzeba się napracować <clears throat> niestety z tym. Tak, wygniatamy na wszystkie strony, żeby wszędzie było równomiernie, chociaż aż tak nie musi być, bo to też nam zrobi jakiś efekt. To mogę sobie jeszcze ten barwnik zebrać ze stołu.
Jeszcze wciąż go jest mało, trochę jeszcze dodam. No, szkoda, że tak dużo wody wlałam, bo teraz jest problem. No dobrze, na razie wystarczy tego barwnika. No, mieszamy dokładnie. Możemy tak długo mieszać, aż ta masa będzie jednolita. Tak dopiero będzie widać po wypaleniu, jak to będzie wyglądać. I teraz proponuję, trochę popryskamy. Tak, teraz takie zrobię wałeczki, żeby można było to połączyć ze sobą. Tak, i przyklejam, żeby tak nie było tych bąbli tam w środku. Na razie nie mieszam tego. I trzeci kolor, ten najmocniejszy. Tak, to tutaj na środku przymocuję. I teraz możemy to rozwałkować na taki jednolity wałek. Te kolory nam się tam mieszają.
Tak, i teraz przetnę go sobie na pół. I znowu połączę te dwa kawałki, ale teraz mogę sobie te dwa kawałki skręcić, tak, żeby nam ten wzór wyszedł taki ciekawszy. Już go teraz wyrównam. I drugi wałek też trochę skręcę. Nie musi być tak samo, może być lżej, może być mocniej tak wykręcony. I teraz możemy znowu je połączyć. Niespodzianka, jaki wzór nam wyjdzie tego marmurku. Nie za bardzo ugniatam, nie chcę tego jakby zmieszać, bo wyjdzie nam jednolity kolor, a tu chodzi o to, żeby jednak był ten barwnik. Możemy jeszcze na przykład przesmarować jeszcze raz angobą, tak trochę pomazać, żeby jakoś nam ciekawsze wyszło. Tak, i tutaj też zrobię taki rowek. Będą takie kolorowe żyłki jakby. I teraz mogę sobie też to skręcić.
I teraz oczywiście przewałkujemy tą glinę. Mam tu przygotowany taki talerz, który wyłożę materiałem, bawełną najlepiej. Ja mogę go troszkę zmoczyć wodą, żeby równomiernie później schło. I teraz rozwałkuję, tak trochę ugniotę, żeby mi się równo wałkowało. I teraz mogę przewałkować. Tak możemy również przecinać żyłką takie plastry i później je połączyć na misce, ale ja tu zrobię właśnie tak. Tak jest z prostego płata, już nie będę go ciąć. Tak rozwałkuję, tak będę się starała zrobić już kształt jakby tej miski, żebym nie musiała łączyć później jakichś kawałków, ale nie zawsze to się uda. No, tutaj niestety zostają bąble w środku, ponieważ robiliśmy to, skręcaliśmy i tam powietrze mogło się dostać jednak. I musimy teraz się pozbyć tego powietrza. Jak coś widzimy, to przekuwamy to, tak żeby nam później w czasie wypalania w piecu nie pękło nasze naczynie.
Widać tutaj te żyłki. One są, one wyjdą później ciemniejsze. A glina oczywiście będzie biała lub kremowa. Tak patrzę, nie mam już w tej chwili tutaj tych podstawek, ale tak mniej więcej, żeby grubość była taka sama. I teraz możemy zobaczyć z drugiej strony tak mniej więcej, który wzór byśmy chcieli mieć na wierzchu. Tak, mi się wydaje, że tak zostawię. Tak, i teraz ten płat kładziemy do miseczki i tutaj, żeby ten materiał był w miarę równo. I teraz możemy sobie ją uformować do kształtu miski. Tak, ją tak mocniej stopniowo to robię, ponieważ jakbym tak wygniotła, to by gdzieś się wyrwało i rozdzieliłoby się, by się zrobiła dziura. Tak, i teraz możemy sobie ją równo ułożyć. Możemy zostawić taki kształt. Tak sobie wygniotę to. I teraz lekko zwilżę wodą te brzegi i wygładzę je tutaj, bo mogą się pojawić takie rozpęknięcia od wałkowania. Tak, i one są tutaj, możemy podłożyć jeszcze coś tutaj, jakiś papier na przykład.
Jak widzimy, że nam wylatuje ta miska, tak, że ona jakby na zewnątrz jest. I pamiętajmy, żeby nie zaginać pod spód tych rogów, bo glina w czasie schnięcia się kurczy i może nam tutaj odłamać, tak? Jak będzie się zwężać, to brzeg tej miski może odpaść nam. Tak, po trochu tutaj po kolei, po kawałku tutaj wygładzam to i wyrównuję teraz te nierówne brzegi. Także jakby zagładzam to, wygładzam, żeby w tych miejscach, w których już są jakby takie nadpęknięcia, to ona może później nam dalej jakby pęknąć, rozszczelni się i no i będzie ślad jakby była zbita. Także wszystkie takie rzeczy możemy jeszcze w tym momencie, jeszcze zanim nie wyschło, to możemy to poprawić tutaj. Ja to robię tutaj palcem, ale jak ktoś ma jakieś narzędzie czy coś i mu łatwiej jest, to oczywiście można to zrobić jakimś narzędziem. Tak, nie lejemy tutaj za dużo wody, bo miska nam wtedy osiądzie. O, tak jak tutaj już ona się jakby wygina, tak? I na zewnątrz, także nie chcemy takiego efektu, więc tutaj wszystko trzeba wyprostować.
Tak i pomału sobie zacieramy tutaj te nierówności. Mi się za dużo skręciło. I tak jeszcze trochę zostało. Tak, jeszcze to sobie naprostuję, powyginam, jak coś jeszcze tutaj mi nie pasuje, więc możemy popatrzeć jeszcze na miskę, czy taką chcemy, bo póki jeszcze można ją troszeczkę według naszego jakiegoś pomysłu wygiąć. Tutaj już za dużo nie trzemy, ponieważ nam się ta angoba rozmarze, więc możemy delikatnie tylko palcami tak jakby powtykać. Tak, i teraz musimy naszą miskę, najlepiej by było przykryć ją jakąś folią, żeby równo schła, tak przez jeden dzień chociaż. I potem możemy ją odsłonić już tak, a musi to schnąć co najmniej z tydzień, więc zanim się przekonamy, jak to wygląda, to jeszcze trochę czasu zajmie. Takie są właściwości gliny, więc musimy się z tym pogodzić. Więc ja to jeszcze podłożę papier, żeby to mi nie spadło, bo to jest mokre i cały czas jakby się wygina, chce opaść, tak.
Więc ja tą miskę moją już taką zostawię, jaka jest. Tak, i na dzisiaj już dziękuję bardzo. Do usłyszenia i zapraszam do polubień lub do lajkowania, jeżeli się Państwu, znaczy, lub do subskrypcji, jeżeli się Państwu podobało. Także na dzisiaj już dziękuję bardzo. Do widzenia.